W 2016 1 Co to jest? Dobra, nieważne. W 2016 roku 1 maja założyłem swój kanał. Ponieważ w ten sam dzień dostałem taki różowy statyw, pamiętam od wujka, i postanowiłem, że zostanę youtuberem. Chciałem coś osiągnąć, dlatego sobie założyłem ten kanał. Na samym początku celem moim było 100 subskrypcji. Przybyło dosyć szybko, oczywiście jeszcze bez sub za sub, przybyło naprawdę szybko. No, zdobyłem na popularności przez to, że lubiłem się kłócić z ludźmi. <laughs> Bardzo lubiłem to robić. No i wiecie, jak to było ze mną. O wszystkim mówi drama. No i tak to właśnie było. No, te suby zaczęły mi przybywać. Ja stałem się takim krzykaczem naszego polskiego LegoTuba. Praktycznie wszyscy mnie rozpoznawali. Właśnie głównie przez to. No później zacząłem pisać to sub za sub, z czego nie jestem dumny, no ale dobra. No i miałem ten pierwszy 1000, to w ogóle radość, wow, jak do tego doszło, nie wiem. Później mieliśmy 2000, wow, jeszcze lepiej. Później mieliśmy 3000, to już z krzesła spadłem. No i tak powoli, jak było chyba przy 3000 opamiętałem się, doszedłem do wniosku, koniec sub za sub, koniec z dramami, trzeba się zmienić. To był rok, końcówka 2017. Doszedłem do wniosku, trzeba się zmienić, no i zacząłem nad sobą pracować. No już filmy, wtedy zacząłem też montować na komputerze. Pierwsze filmy pod koniec 2017 były już na komputerze montowane. To było, słuchajcie, wow. Z telefonu przeniosłem się na komputer, w sumie swoją drogą na telefonie zdobyć 3500. No więc wow, słuchajcie. No i później co? Przychodzi 3500 subów, radość jest. Później mamy dzień 2 luty, godzina 20, po 20 już chyba trochę, albo 21. To był 2 luty 2018 roku. 3734 suby. W pewnym momencie wchodzę na swój kanał, tracę dostęp. Nie wiem, co robić, nie jestem w stanie się na kanał zalogować, dostaję informację, twój kanał został usunięty przez jakieś nieuczciwe praktyki. Zdziwiłem się, bo nie miałem wcześniej żadnego ostrzeżenia za to. Po prostu w pewnym momencie ściągnęli całe 2 lata mojej pracy. Zniknęło to, na co pracowałem. No prawie 2 lata, tak? 1 rok i 9 miesięcy. To po prostu zniknęło. Byłem załamany. Ale miałem ten swój drugi kanał zapasowy i na drugi dzień trudno.
Musiałem powiedzieć trudno, nie, jakoś się tym starałem nie przejmować i otwarłem ten drugi kanał i zacząłem walczyć o siebie. Dużo osób mi bardzo pomogło, do dzisiaj jestem wdzięczny tym osobom, które pomogły. W pierwszy tydzień wpadło już 1000 subów. Znowu ludzie zaczęli o mnie słyszeć. Później już mieliśmy chyba po 2 miesiącach mieliśmy już 2000. Dopiero w 2019, co prawda, dopiero w 2019, 2018 w ogóle był ciężkim rokiem. Mała aktywność. Ja wtedy się mocno kolegowałem z Pudim, zastanawialiśmy się, Pudi się w ogóle zastanawiał, wielokrotnie to powtarzam, Pudi wielokrotnie zastanawiał się nad tym, nie, nie ma równego, jest 10 030 dokładnie. Pudi zastanawiał się nad tym, czy nie zamykać kanału przypadkiem, bo była fatalna aktywność. Ja to nazywam, nie nazywam tego, <laughs> to po prostu była fatalna aktywność. Pudi chciał nawet skończyć, ale ja się nie poddawałem, dalej, dalej trzymałem, powiedzmy, byłem spokojny. No i później to ruszyło. Pod koniec tego 2018 roku mamy Pudiego, no to wiemy, zrajdował jakiś youtuber i do dzisiaj patrzcie, jaki ma duży kanał. Później mamy 2019 rok, w styczniu odrobiłem swój kanał, pojawia się 3734 suby na moim kanale i wtedy jest podziw, wreszcie wróciłem, wrócił Lloyd. Wracam do gry. Jak wbiło to 3734, wracam do gry. No straciłem prawie rok na odrabianie tego kanału. Ale wracam do gry. Wracam do gry, żeby rok później zdobyć już 10 tysięcy. 2019, nie ukrywam, był ciężkim rokiem, ale przez 2019 najbardziej się zmieniłem. Najbardziej się zmieniłem przez ten rok. Nie wiem, no słuchajcie, mocno wpływa też na człowieka środowisko, tak. Z wiekiem, tak jak mówiliśmy wcześniej, z wiekiem tu... Z wiekiem to wszystko. Ja nie czytam czatu nawet, więc sorry. Nie wiem, co wy tam piszecie. Z wiekiem człowiek naprawdę podchodzi do sprawy inaczej, myśli inaczej, więc no zmieniłem się zupełnie. Zacząłem dostrzegać to, co robiłem, przepraszać osoby, które skrzywdziłem swoimi słowami i filmami. No i później co? Mamy te kilka tysięcy. Przychodzi, w październiku rodzi się pomysł, aby nagrać to, co robiłem, czyli film tak zwany drama. Pojawia się grudzień, nie wiem który, chyba 20, tak, 27 grudnia pojawia się na moim kanale oficjalnym, to był piątek, film drama. I to było ostateczne oczyszczenie mnie z tego wszystkiego, co robiłem, co było okropne, no ale trudno, <laughs> nic na to już nie poradzę, przeszłości nie zmienię, możemy jedynie zadbać o swoją przyszłość. No i tak właśnie się skończył Tak właśnie się zakończył dla mnie rok 2019, no i później zaczyna się rok 2020. Dopychamy kolanem do tego 10 tysięcy subów. Przychodzi 5 luty 2019 i mamy 10 tysięcy widzów. Nawet nigdy nie myślałem, że będę miał tyle. Naprawdę nigdy nie myślałem, ale to było moje marzenie. W ogóle modliłem się, żebym kanału nie stracił jeszcze przed tymi 10 tysiącami, bo wiecie, zawsze mogło być takie, ja, że na przykład, nie wiem, miesiąc temu tracę kanał, jestem u progu 10 tysięcy i nagle tracę kanał. No, ale myślę, że jakbym stracił kanał, to bym znowu próbował trzeci raz. Ja jestem zawzięty. Mnie się nie pozbędziecie tak łatwo z tej społeczności. Ja tu będę siedział. Będę siedział tu tyle, ile zdrowie i rozwój psychiczny pozwoli. Dziękuję. To było piękne. <laughs> Dzięki, Klaudiusz.